Wstyd. Wstydź się. Jak ci nie wstyd? Shame on you. Dzisiaj na tapetę wchodzi taki temat, który aż by się chciało wyszeptać, o którym ciężko jest mówić głośno, czyli temat wstydu. I ten odcinek może być triggerujący, może być wyzwalający, może być prowokujący, więc jeśli na którymkolwiek etapie słuchania poczujesz dyskomfort, poczujesz nagły przypływ fali emocji, najprawdopodobniej lęku, bo wstyd tak naprawdę maskuje lęk. Więc jeśli tak się wydarzy, jeśli pojawi się jakiś dyskomfort, to po prostu weź sobie głęboki wdech do dołu brzucha, zatrzymaj na chwilkę powietrze w płucach i wypuść najlepiej z dźwiękiem. To od razu reguluje nam układ nerwowy, aktywuje nerw błędny, który jest głównym nerwem przywspółczulnego układu nerwowego i pozwala nam odetchnąć i się zrelaksować. I dzisiejszy odcinek tak czuję, że kieruję głównie do kobiet, chociaż oczywiście temat wstydu nie jest tematem tylko kobiecym. Mężczyźni jak najbardziej też doświadczają wstydu i są zawstydzani na przykład za płacz, na przykład za pokazywanie emocji, za niebycie wystarczająco męskim. Ale temat zawstydzania kobiet, który mi osobiście jest tak bardzo bliski, ma tak głębokie korzenie w historii i w kulturze, jest właściwie podwaliną patriarchatu i przez stulecia odgrywał kluczową rolę w kontrolowaniu zachowań kobiet i utrzymywaniu społecznych hierarchii. Przez wieki narzucanie wstydu służyło jako narzędzie do ograniczania wolności kobiet, ich ciał, ich aspiracji i było narzędziem służącym do ich kontrolowania i manipulowania. I tak naprawdę, jeśli się temu przyjrzeć, to ruchy feministyczne zaczęły tak otwarcie kwestionować wstyd jako narzędzie kontroli dopiero w XX wieku, czyli naprawdę stosunkowo niedawno, a historia zawstydzania kobiet, szczególnie na tle seksualności, sięga już starożytności, gdzie cnota kobiety była utożsamiana z jej zdolnością do zachowania czystości. I kobiety, które nie spełniały tych oczekiwań, były karane, co często miało tragiczne skutki dla ich reputacji i statusu społecznego. No i właśnie, słyszymy status społeczny, reputacja, no to o co tu chodzi? Jaką emocją tak naprawdę jest wstyd? No bardzo złożoną i emocją, która odgrywa kluczową rolę w naszym życiu społecznym.
Tak naprawdę wstyd jest to uczucie, które pojawia się w odpowiedzi na przekonanie, że naruszyliśmy pewne normy społeczne lub moralne, przez co możemy być postrzegani negatywnie przez innych i wykluczeni. A przypomnę, że potrzeba przynależności jest naszą podstawową potrzebą, gdyż kiedyś wykluczenie oznaczało śmierć. I czasem w psychologii mówi się, że wstyd jest to właściwie emocja, która maskuje lęk. Właśnie lęk przed odrzuceniem, przed dezaprobatą, lęk, za którym stoi niskie poczucie własnej wartości, poczucie bycia osobą niemoralną, niegodną czegoś. A więc wstyd to nie jest taka emocja, z którą się rodzimy, tylko ona zaczyna się kształtować w momencie, gdy dziecko rozwija samoświadomość i w ogóle rozumienie norm społecznych, co następuje już we wczesnym dzieciństwie. Tak naprawdę jeden z pierwszych tematów, za które dzieci są zawstydzane albo kiedy zaczynają odczuwać wstyd, związany jest z wydalaniem, związany jest po prostu z kupą. I na przykład taka zwykła sytuacja, na przykład obśmianie tego dziecka w rodzinie, po prostu takie niby niewinne zaśmianie się i na przykład ściągnięcie pieluchy, pokazanie jego odchodów, to może już skutkować jakąś traumą w tym temacie. I to podobnie jest z nagością. Tu na tym przykładzie chciałam też pokazać, że wstyd generalnie nie jest złą emocją. Że takie naturalne, zdrowe poczucie wstydu pojawia się w każdym z nas i przychodzi pewien moment, kiedy kumamy, że okej, chyba w pewnym wieku już nie biega się na golasa na plaży. I tak można na plażach nudystów, sama to robię i lubię to robić, ale takie zdrowe poczucie wstydu jest właśnie o tym, że zaczynamy pojmować te normy społeczne i jakoś się do nich dostosowujemy, bo jednak żyjemy w jakimś ładzie, który sobie wszyscy ustaliliśmy i pewne zasady dobrze jest respektować dla naszego własnego dobra i na dobra innych osób w społeczności. A więc doświadczanie i przeżywanie wstydu jest w jakimś sensie rozwojowe i samo w sobie nie jest patologią. Patologiczny może być toksyczny wstyd, który pojawia się w sytuacjach, gdzie tak naprawdę obiektywnie nie ma powodu do wstydu, a jednak osoba czuje się zawstydzona. I takie poczucie chronicznego wstydu drastycznie obniża poczucie własnej wartości, prowadzi do depresji, lęków czy nawet do zaburzeń osobowości. A nawet jeśli nie rozwinie się to w zaburzenie, to znacząco wpływa na obniżenie jakości życia. Osoba, która jest cały czas we wstydzie albo przez większość czasu odczuwa wstyd, będzie na przykład unikać wyzwań, będzie w lęku po sięganie po swoje marzenia, może mieć trudność autentycznej ekspresji. Taka osoba może zacząć się izolować, może unikać kontaktów społecznych, które ostatecznie byłyby wartościowe i dla niej dobre, ale będąc w chronicznym poczuciu wstydu, blokuje się na te relacje.
I siła wstydu jest tak ogromna, wstyd jest tak silną emocją, pewnie dlatego właśnie prawie szeptem <laughs> mówię ten podcast, bo wstyd bardzo często dotyka samego rdzenia naszego poczucia tożsamości. I jest to emocja, która nie odnosi się jedynie do naszych działań, ale do nas samych jako osób. To jest właśnie to, co odróżnia wstyd od poczucia winy. Poczucie winy odnosi się do działania, do tego, co zrobiliśmy lub tego, co nie zrobiliśmy. Natomiast wstyd jest bardziej związany z tym, kim jesteśmy. I o ile wina może prowadzić do konstruktywnych działań naprawczych, to wstyd często prowadzi do zamknięcia się w sobie i unikania sytuacji, które mogłyby nas skonfrontować z tą emocją. Czyli właśnie to wycofanie, o którym już wspomniałam, wycofanie z relacji społecznych, wycofanie z dążenia do swoich marzeń, z podejmowania wyzwań, wycofanie z życia. I jest takie narzędzie, mapa poziomów świadomości stworzona przez Davida Hawkinsa, która przedstawia takie kontinuum świadomości od najniższych poziomów, które charakteryzują się negatywnymi emocjami, do najwyższych, gdzie dominuje pełna duchowa realizacja i zjednoczenie z absolutną rzeczywistością. I skala ma wartości od 1 do 1000, przy czym 200 jest uznawane za taki punkt przełomowy między stanami negatywnymi i pozytywnymi. I te poziomy negatywne charakteryzują się destrukcyjnymi emocjami i postawami. I osoby, które na nich funkcjonują, na tych poziomach są często zamknięte na rozwój, często są dominowane przez strach, złość czy właśnie wstyd. Później jest obszar poziomu neutralnego i tutaj świadomość przechodzi na poziomy bardziej stabilne emocjonalnie, gdzie człowiek jest już w stanie aktywnie działać i uczyć się i rozwijać. Tutaj są takie stany na przykład jak odwaga, akceptacja. No i przy wartości 500 tej skali wchodzimy już na poziomy bardzo wysokie, które związane są z miłością, z radością, spokojem czy ostatecznym oświeceniem. I to w ogóle ciekawostka, w tej skali radość jest nad miłością. I tak się śmiałam, zakładając mój podcast i tworząc sobie nazwę Jestem Joy, która zresztą wyszła bardzo spontanicznie i może kiedyś o tym opowiem więcej, ale jak zapoznałam się też ze skalą poziomu świadomości Hawkinsa, to miałam takie, o wow, no. Mimo tego, że mam też w sobie dużo miłości, to nie nazwałam się Jestem Love, tylko Jestem Joy. No jednak ta radość jest tak silnie wibrującą emocją, że jest nawet ponad miłością. I takie bycie w tym pure joy i w prawdziwej radości, no to jest niesamowity stan. Stan bliski oświeceniu.
Widzicie, trochę się rozpogodziłam, ale wracajmy do wstydu, który na tym kontinuum jest na samym dole, jest najniższą emocją, jest na najniższym poziomie. Wstyd jest tak naprawdę przeciwieństwem oświecenia. To jest taki paraliżujący stan, gdzie dominuje poczucie beznadziejności, bezwartościowości. I to, co mówiłam, że osoby na tym poziomie często, czyli osoby we wstydzie, często mają potrzebę wręcz ukrywania się przed światem. Czują się niegodne, czują się niepełnowartościowe. Jak poproszę Ciebie, żebyś pomyślała, żebyś pomyślał sobie o jakiejś sytuacji, w której czułeś, czułaś wstyd. Daj sobie moment na to i zobacz, co czujesz. Wcale bym się nie zdziwiła, jeśli powiesz, że czujesz ciężar, że czujesz też takie przygniecenie, chęć właśnie schowania się, ukrycia, umniejszenia się, tak zwinięcia się jak taki baranek, albo taka kózka, albo dziecko w taki rogalik, żeby się pomniejszyć, żeby nikt na mnie nie patrzył, nikt mnie nie widział. Taki właśnie jest wstyd. Obleśny, okropny, obrzydliwy, odbierający ci moralność, odbierający ci pewnego rodzaju człowieczeństwo. No i jakiego lepszego narzędzia można by było użyć do manipulacji, do kontroli niż wstydu? No a do czego najlepiej się przypierdolić? No do cielesności, do seksualności. Po co? Żeby zabrać głos. Osoba, która nie może się wyrazić, bo jest zastraszona wstydem, bądź jest poinformowana, że normą jest ideał kobiety skromnej, posłusznej, a jeśli od tej normy odstąpi, to może być oskarżona o czary lub o grzech, co prowadzi do brutalnych konsekwencji. No to hej, nie opłaca się ryzykować. I choć to są praktyki ze średniowiecza i ze starożytności, to ich pokłosie widzimy dzisiaj chociażby pod postacią cyberbullyingu w internecie, gdzie kobiety są zawstydzane za to, jak wyglądają ich ciała, czy są zawstydzane za funkcje, które pełnią, na przykład za funkcję matki niewystarczająco dobrej, czy są zawstydzane za to, że za dużo pokazują, że tańczą, że uwodzą. I okej, choć społeczeństwo na pewno zrobiło postępy w zwalczaniu tych praktyk, to wstyd jako forma dyscyplinowania kobiet jest wciąż obecny w wielu obszarach życia społecznego.
I słuchajcie, ja sama dostałam takie komentarze na Instagramie, gdzie nie jestem jakąś influencerką, ani moje konto w ogóle nie wydaje mi się być kontrowersyjne, ale dostałam komentarze w stylu: o, ty to musisz się dużo ruchać, skoro tak dużo dupą świecisz w internecie. I to był komentarz od innej kobiety, który miał być takim trochę uszczypliwym pół żartem, pół serio. I czy to sprawiło, że jest mniej lub będzie mniej dupy na moim Instagramie? Nie, bo akurat mam to gdzieś. I w tym kontekście to mnie aż tak bardzo nie uderza. Natomiast tak, wciąż są tematy, na które ktoś potrafi mnie zawstydzić i które są delikatne. I wiecie, ludzie mogą się wstydzić naprawdę bardzo różnych rzeczy. I o ile na przykład dla mnie łatwością i lekkością jest zdjąć stanik na plaży i opalać się topless, to przez długi czas wstydziłam się mówić nie. Wstydziłam się zakomunikować moją granicę. Wstydziłam się śpiewać. Wstydziłam się dzwonić. Dzwonienie telefonem, branie telefonu, dzwonienie i załatwianie spraw wiązało się u mnie z ogromnym wstydem. Wstydem, że muszę kogoś o coś prosić, że coś od kogoś chcę i komunikowaniem tego, co chcę. Ale ludzie wstydzą się bardzo różnych rzeczy. Ludzie wstydzą się puszczać bąki. Ludzie wstydzą się wielu, wielu, wielu tematów w obszarze seksu, rozmawiania o seksie, komunikowania tego, co chcą, co im sprawia przyjemność. Czy wstydzą się mówić, że zostali ofiarami przemocy na tle seksualnym, czy dokonały aborcji kobiety. Ludzie wstydzą się wielu, wielu rzeczy. I każdy z nas na pewno został kiedyś na jakimś tle zawstydzony. I bardzo dobrze sobie to uświadomić i mieć to w polu swoim świadomości, czego się wstydzimy. Stąd też zadałam Wam to pytanie, bo wstyd najbardziej zabiera nas od radości życia. Wstyd blokuje nas od pełni życia. Pełni życia w radości, w szczęściu, w autentyczności, w wyrażaniu się. I to jest takie trochę błędne koło. Jeśli jesteś w poczuciu wstydu, to trudniej będzie ci się wyrazić i zakomunikować i na przykład postawić granice. Natomiast jeśli nie stawiasz granic, to później przyjdzie do ciebie poczucie winy i poczucie wstydu. No więc teraz pytanie, jak wyjść z tego błędnego koła i co z tym wstydem można zrobić, żeby się od niego uwolnić? Po pierwsze, zdefiniuj, czego tu i teraz się najbardziej wstydzisz. Czy to jest twój własny wstyd? Czy wstydzisz się za kogoś? Bo tak, możemy się wstydzić za kogoś. Na przykład często osoby DDA, czyli dorosłe dzieci alkoholików, wstydzą się za swoich rodziców. Wstydzę się, że moja matka piła, wstydzę się, że mój ojciec pił, wstydzę się tego, że mnie bił, wstydzę się mojej historii. Skoro wiemy, że wstyd to emocja społeczna, to na jakimś etapie twojego rozwoju musiało dojść do zawstydzenia.
Czyli ktoś, mama, tata, babcia, dziadek, nauczycielka w szkole, twój chłopak, kolega, koleżanka, cała grupa osób, ktoś za coś cię zawstydził. I ponieważ wstyd jest tak silną emocją, to założę się, że nawet jesteś w sobie w stanie przypomnieć jakąś taką sytuację z dzieciństwa, gdzie zostałeś zawstydzony, zostałaś zawstydzona. Do mnie od razu przychodzi kilka sytuacji. Jedna na przykład to taka, jak moja rodzina przeczytała mój pamiętnik. I pamiętam taką scenę, że ja wchodzę i jestem przerażona, jestem zamrożona i widzę, że czytają mój pamiętnik i jeszcze się śmieją. I to było dla mnie na tamten czas, nie wiem, byłam dzieckiem może 7-8-letnim, może 10. To był ogromny wstyd, który też zamknął mnie później trochę na dzielenie się i napisanie. Wiecie, rodzina się śmiała, bo być może uważali to za słodkie i że te moje problemy wtedy z tamtego czasu to były takie wręcz dla nich urocze. Ale ja nie rozumiałam tego śmiechu. Myślałam, że śmieją się ze mnie, moja tożsamość, czyli właśnie poczucie wstydu, z tego, że ja jestem, nie wiem, niewystarczająco dobra. Tu jeszcze mocniej wchodzi poczucie zaufania, poczucie własnej wartości, poczucie do własnej prywatności, przekroczenie granic. Więc niby taka niewielka sytuacja, a dla dziecka w tamtym wieku, w tamtym czasie to miało kolosalny wpływ na rozwój i spowodowało właśnie w tamtym czasie już na pewno jakieś takie zamknięcie i niechęć do dzielenia się swoim życiem wewnętrznym. No więc pomyśl sobie, kochana istotko, czego się wstydzisz i skąd to masz? Kto cię zawstydził? I uderz na chwilę do logiki i zapytaj się, czy to było racjonalne? Czy ja faktycznie muszę się tego wstydzić? Kto mi to zaszczepił? Być może jakaś osoba w rodzinie, która miała zupełnie inne wartości od moich. I dla tamtej osoby to, co ja zrobiłam, to był powód do wstydu. I ona, swój własny wstyd za mnie odczuwając, zrzuciła go na mnie, żebym to ja poczuła się zawstydzona. No i fantastyczne narzędzie kontroli, więcej tego nie zrobiła. Ale być może ta osoba ma zupełnie inny system moralny i system wartości i coś, co dla niej jest wstydliwe, dla ciebie zupełnie nie musi być. I właśnie o tym jest zdrowe poczucie wstydu. Jeśli twoje zachowania nie przekraczają wolności drugiego człowieka, jeśli twoje zachowania szanują inne istoty i pozwalają na koegzystowanie w spokoju, w pokoju ze światem, to nie ma się czego wstydzić. Na przykład często osoby wstydzą się śpiewać, ale czy to w jakiś sposób przekracza wolność drugiego człowieka? Czy to w jakiś sposób narusza ich szacunek? No, nie wydaje mi się.
Nawet jeśli myślisz, że nie umiesz śpiewać, to może myślisz tak dlatego, że ktoś cię właśnie kiedyś na tym polu zawstydził i ktoś ci powiedział, że nie umiesz śpiewać i nie możesz śpiewać. I przez to nie śpiewasz, mimo tego, że gdzieś masz w sobie chęć tej ekspresji, wyrażenia się głosem. Śpiewanie jest niesamowicie przyjemne, śpiewanie jest niesamowicie twórcze, kreatywne, jest też pięknym łącznikiem, śpiewanie w grupie, śpiewanie chóralne. I być może zabierasz sobie te doświadczenia, bo ktoś ci kiedyś powiedział, że nie umiesz śpiewać, a i teraz się wstydzisz. I tak jak kiedyś palono na stosie czarownice i zawstydzano je za to, że uprawiały czary, to teraz na stosie powinniśmy palić takich ludzi jak już, którzy zawstydzają innych ludzi i odbierają im właśnie tą radość kreacji, radość życia, tą radość wyrażania się autentycznie. A więc jeśli chcesz spojrzeć racjonalnie na wstyd z poziomu umysłu, to zastanów się, jaka była moja intencja? Czy ja chciałam tej osobie ubliżyć? No weźmy już ten przykład moim śpiewem, tym, że śpiewam, tym, że się wyrażam. Czy moim celem było zrobienie czegoś okrutnego tej osobie? No pewnie nie. Więc czego się wstydzisz tak naprawdę? Za kogo niesiesz ten wstyd? Kto ci go wdrukował? Bardzo fajnie w swoich rozważaniach do tego dojść, żeby też zobaczyć, że tam brakuje logiki często, że tam leży skulone, malutkie nasze wewnętrzne dziecko, któremu kiedyś ktoś nagadał, że jest nie takie, jakie powinno być w wizji tej osoby i teraz to biedne, skulone wewnętrzne dziecko leży tam na dole tej ciemnej studni wstydu i poczucia winy i hamuje ciebie przed prawdziwą i autentyczną ekspresją. Ale nie robi tego po to, żeby ci dowalić, tylko po to, żeby cię ochronić, żebyś już nigdy nie poczuła się tak, jak ono się poczuło w tym momencie, kiedy ktoś je po raz pierwszy zawstydził. I wiesz, co ty teraz możesz zrobić? Już jako dorosła, jako dorosły, możesz zejść tam na dół tej ciemnej, zimnej, wilgotnej, obślizgłej piwnicy, gdzie to dziecko leży, bo taki jest właśnie wstyd, zimny, obślizgły, ohydny. Możesz zabrać stamtąd to dziecko, utulić je, powiedzieć mu, że już jest bezpieczne, że ty teraz zadbasz o to, aby nikt go już w taki sposób nie zawstydził, a nawet jeśli ktoś będzie próbował, to że je ochronisz. Możesz je utulić i obiecać, że jest już bezpieczne i zaprosić je do kreatywnego i beztroskiego wyrażania się. I tam, moi kochani, gdzie zaczynamy brać odpowiedzialność za swoje życie, tak naprawdę przychodzi nasza wolność. Wolność od wstydu.
To tylko jedna z technik uwalniania wstydu, którą ja też stosowałam na sobie, chcąc uwolnić swoje blokady i pozwolić sobie na beztroską ekspresję. Ale ponieważ wstyd jest taką złożoną emocją, to praca ze wstydem też jest złożona i jest czasochłonna. Jednak jest światełko w tunelu. Oprócz pracy indywidualnej, którą każdy z nas musi wykonać, w przypadku wstydu jako emocji społecznej bardzo ważna jest też praca grupowa. Najlepiej w zaufanej grupie jednopłciowej, szczególnie jeśli głównie byliśmy zawstydzani przez reprezentantów innej płci. W grupie, która jest wspierająca, która jest kochająca i która wzmacnia Twoją transformację, gdyż cała grupa transformuje się podczas takiego procesu. No i kochane kobiety, z wielką radością chciałabym Was zaprosić właśnie na taki 3-dniowy warsztat. Właściwie wyjazd kobiecy, kobiecy retreat, który odbędzie się w ostatni weekend października, 25, 26, 27 października, w przepięknej mazurskiej przestrzeni domków letniskowych w miejscowości Rodowo nad jeziorem Dzierzgoń. Warsztat ten poprowadzę ja razem z drugą niesamowitą kobietą, która na co dzień zajmuje się pracą ze wstydem i to w niesamowitym obszarze, bo w obszarze głosu. Mowa oczywiście o cudownej Monice Adamskiej, która prowadzi podcast o głosie, jest wokalistką, uczy śpiewu, ale uczy też uwalniania głosu, pisania tekstów, pracy kreatywnej z głosem i gro jej pracy skupia się właśnie na odwstydzaniu. Jak wspomniałam na początku podcastu, za nami toczy się długa historia uciszania, zastraszania, zawstydzania, wyrażania siebie, wyrażania siebie głosem. Więc to, że wstydzimy się śpiewać, ale nawet też to, że wstydzimy się mówić odważnie i wprost, jak najbardziej może wynikać z naszej osobistej historii rodzinnej, ale w tym wypadku jest to jeszcze wzmocnione przez kolektywną historię, rodową historię zastraszania, uciszania, manipulowania wstydem. A więc, kochane, uwierzcie mi, chcecie tam być. Na warsztatach wejdziemy sobie jeszcze głębiej w pracę ze wstydem, w cały psychologiczny temat wstydu, który poprowadzę dla Was ja. Będzie dużo uwalniania, będzie praca z ciałem, będzie ruch, będzie taniec, intuicja, kręgi kobiece, joga. Monika przygotuje dla Was fenomenalne warsztaty o Twojej relacji z głosem, o oddechu. Nauczycie się automasażu, tak aby jeszcze lepiej uwalniać głos. I myślę, że top of the top wydarzenie to będzie wspólne śpiewanie pieśni i tak zwany chór naturalny, gdzie każda z Was będzie mogła poczuć się sprawcza i poprowadzić inne kobiety, tak aby one też mogły wyrazić swój głos. Możesz dyrygować chórem, dyrygować innymi głosami. To jest naprawdę niesamowicie empowering, niesamowicie takie dodające poczucia wartości, dodające poczucia sprawczości i siły doświadczenie. Naprawdę. Do tego będzie bardzo dużo tańca, wejdziecie w swoją sensualność, w swoją seksualność. Będziemy miały wieczór ceremonii w saunie i później <laughs> możemy biegać do jeziora, aby się schłodzić i do sauny wracać. Będzie rozkosznie, kobieco, intymnie, soczyście. Warsztat nazywa się Bezwstydna i nieważne, jaka na niego przyjedziesz, obiecuję Ci, że taka właśnie bezwstydna wyjedziesz. I bezwstydna to wcale nie znaczy wyuzdana, ladacznica, prostytutka, czy cokolwiek innego może przychodzić Ci do głowy, jeśli słyszysz tą frazę bezwstydna. Bo bezwstydność to nie jest wulgarność, niemoralność czy niestosowność. Bezwstydność to odwaga, to frywolność, to zabawa i to wewnętrzny krytyk, który staje się Twoim wewnętrznym fanem. I to wszystko wydarzy się we wspierającej społeczności kobiet, w przepięknej przestrzeni w naturze, z pysznym jedzonkiem i rozkoszą dla Twojego ciała. Kochana, nie wiem, co jeszcze więcej powiedzieć, żeby Cię zaprosić. Myślę, że moja ekscytacja mówi sama przez się. Ostatni weekend października, rezerwuj sobie ten czas i zapraszam Cię, abyś dołączyła z nami do świątyni kobiecości, świątyni przyjemności, gdzie będziesz mogła uwolnić swój wstyd i poczuć się kobieco, dziko, bezwstydna. A ja i Monika będziemy czuwać nad tym, aby ten proces był dla Ciebie jak najbardziej transformujący, ale też przyjemny. Bo naprawdę w życiu nie chodzi o to, żeby cierpieć i żeby się wstydzić, tylko o to, żeby się autentycznie wyrażać i żyć w przyjemności. I tym miłym podsumowaniem zakończę podcast, który wcale nie był łatwy, gdyż dotyka naprawdę trudnego tematu, jakim jest wstyd. Ale jeśli w jakimś momencie poczułaś, że to jest temat, który cię dotyczy i który cię blokuje, to kochana, zapraszam cię do wspólnej podróży odkrywania nowej ciebie, bezwstydnej ciebie. Do zobaczenia!